Witam Cię serdecznie, z tej strony Wojciech Woźniak. Dzisiaj będzie mowa o słomianym zapale, prokrastynacji. Nazwij to jak chcesz. Dotyczy on wielu ludzi, a nie każdy wie, jak sobie z nim poradzić. Lecz dziś się to zmieni i dowiesz się, jak się go pozbyć. Na początku musisz jednak wiedzieć, że ten materiał nie ma za zadanie pogłaskania twojego ego, tylko brutalne ukazanie ci prawdy i mechanizmów zachodzących, kiedy zaczynasz odkładać zadania na przysłowiowe potem. Znasz na pewno to uczucie, kiedy z zapałem poddajesz się dowolnej czynności. Nic innego się wtedy dla ciebie nie liczy. Jednak po jakimś czasie ten ogień w twoim wnętrzu gaśnie. Wypala się jak przysłowiowa słoma. Tak jak szybko się rozpalił, tak samo szybko zaczął przygasać, aż w końcu całkowicie zanikł. Słoma to nie najlepszy materiał na podtrzymanie ognia. Czytając lub słuchając poprzedni artykuł o motywacji, poznałeś kilka technik, które pomagają podtrzymać energię do działania. Jednak są rzeczy, które musisz sobie w pełni uświadomić. Mówiłem, aby unikać motywacji negatywnej. Jednak jest sposób na rozbudzenie ognia w twoim wnętrzu, właśnie opierający się na pokazaniu tego, co możesz osiągnąć, a co może się stać, jeżeli tego nie zrobisz. Jednak przytoczę to ćwiczenie na końcu. Teraz zajmę się krótkim uświadomieniem twojej osoby. Dowiesz się, dlaczego słomiany zapał, prokrastynacja, lenistwo, poddawanie się, niezależnie jak to nazwiesz, są działaniami, których musisz się wystrzegać, jeżeli chcesz dojść do czegoś w swoim życiu. A za porażkę i poddanie się możesz winić tylko i wyłącznie siebie. Każdy człowiek ma marzenia. Ty również od dziecka otaczyłeś się marzeniami. Często jednak dorośli kazali ci zaprzestania życia w obłokach i dorośnięcia. Jednak zamknięcie się na marzenia jest krokiem do tyłu. Zauważ, ile już w swoim życiu podejmowałeś prób wykonania tej samej czynności. Może być to na przykład nauka języka obcego, nauka gry na instrumencie, czy osiągnięcie sukcesu zawodowego. Kiedy na początku rozpiera cię energia i dążysz całymi siłami do tego celu, na drugi dzień okazuje się, że zapału jest trochę mniej, a kolejnego dnia przestajesz w ogóle pracować, aby swój cel osiągnąć. I nagle potrafisz znaleźć mnóstwo wymówek dla takiego stanu rzeczy. Jednak wymówka służy jedynie podbudowaniu twojego ego, ponieważ nie chcesz przyjąć do wiadomości, że porażka jest jedynie twoją winą. Często dlatego też odkładasz robienie czegoś na później, ponieważ obawiasz się, że efekt mógłby być inny od zamierzonego. Są to rzeczy, które dzieją się na poziomie podświadomości. Jest to efekt wielo-, wieloletniego pouczania cię przez inne osoby, mówienia ci o tym, jak masz żyć, że marzenia są jedynie dla dzieci, a życie to nie film i lepiej będzie, jak się z tym pogodzisz. Wmawianie ci, że powinieneś przejmować się tym, co pomyślą o tobie inni ludzie.
Po prostu wmówiono tobie, abyś bał się żyć po swojemu i nie chciał od życia więcej niż przeciętności. Osoby, które były odporne na takie pouczanie i nie przestały marzyć, odnoszą w swoim dorosłym życiu niebywałe sukcesy, ponieważ potrafią ustalić sobie cel i do niego dążyć, nie zastanawiając się przy tym, co pomyślą o nich inni. Są to ludzie, którzy robią rzeczy odmienne od większości. Teraz zwróć uwagę na osoby, które udzielały ci tych rad, na to, co osiągnęły one w swoim życiu. Często ograniczały one ciebie, ponieważ były przeciętniakami, a nie potrafiły się same z tej przeciętności wyswobodzić. Dlatego postanowiły sprowadzić cię na swój poziom. Łatwiej było pozostać w swojej strefie komfortu i ściągnąć kogoś w dół, niż patrzeć, jak osiąga on sukcesy, jak staje się lepszy od nas, jak prowadzi szczęśliwe życie. Powinieneś odgrodzić się od takich osób, jeżeli znajdują się one w twoim otoczeniu. Będzie to pierwszy krok na celu do lepszego życia. Kolejną rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest uświadomienie sobie, ile rzeczy w swoim życiu zaprzepaściłeś. Pomyśl o tym, gdzie byś był teraz, gdybyś pięć lub dziesięć lat temu nie zaprzestał na przykład nauki języków obcych, gdybyś dbał o swoje ciało, uczył się gry na giełdzie, kształcił się, otworzył firmę, grał na instrumencie, uczył się programowania. Długo można tak wymieniać. Mało tego, pomyśl nawet o poprzednim roku, miesiącu, ile przedsięwzięć rozpocząłeś, a ile udało ci się doprowadzić do końca. A gdzie byś był, gdybyś wszystkie z nich kontynuował? Jednak jeżeli nie uświadomisz sobie tego, do jakiego marnotrawienia czasu i talentu prowadzi słomiany zapał, nie będziesz mógł zrobić kroku do przodu. Rozbudź sobie żal za stracony czas. Rozbudź w swojej wyobraźni obraz tego, gdzie mogłeś być, a gdzie jesteś. Poczuj w całym swoim wnętrzu ogromne poczucie winy. A kiedy już to zrobisz, w pełni sobie przebacz i odrzuć przeszłość. Odczuj ulgę. Jeżeli chcesz iść do przodu, nie możesz ciągle spoglądać w przeszłość. Jest to zamknięty rozdział twojego życia. Już wiesz, do czego on prowadzi. Pogodziłeś się z samym sobą, przebaczyłeś sobie. Jednak teraz rozpoczyna się dla ciebie nowe życie. Wyciągnąłeś wniosek z poprzedniego rozdziału i wiesz, do czego nie możesz dopuścić. Więc przestań żyć starym, a zacznij żyć nowym. Od teraz możesz rozpocząć pisanie swojego życia na nowo. Życia pełnego sukcesów oraz szczęścia. Życia, w którym z powrotem nauczysz się marzyć i stawiać sobie cele. A ogień do ich osiągnięcia będzie rozpalała w tobie nie słoma, a piec hutniczy. Jesteś teraz świadom, nie możesz już mówić próbowałem, ale mi nie wyszło. Chciałbym, ale na pewno się nie uda. Po co próbować, jaki to ma sens? Teraz już wiesz, że za porażkę odpowiadasz ty sam i żadna wymówka tego nie zmieni. Jeżeli po drodze do celu natrafisz na porażki, pamiętaj, że dzięki nim zdobywasz doświadczenie potrzebne, aby swój cel osiągnąć. Teraz przedstawię Ci ćwiczenie, o którym mówiłem na początku.
Zrelaksuj się, rozsiądź się wygodnie w fotelu i zamknij oczy. Zacznij tworzyć w swoim umyśle najczarniejszy obraz swojego życia. Tego, gdzie będziesz za kilka lat, jeżeli wciąż będziesz odkładał zadania na później lub nigdy nie doprowadzał ich do końca. Kiedy inni będą daleko z przodu, twoi znajomi będą prowadzić szczęśliwe życie, a ty wciąż będziesz w tym samym punkcie, w którym znajdujesz się teraz. Odczuj wszystkimi zmysłami uczucia, które wtedy ci towarzyszą. Odczuj poczucie winy i smutek. Przez kilka minut wczuwaj się w te wszystkie negatywne uczucia. Kiedy już to zrobisz, przejdź do następnego kroku. Teraz rozpocznij tworzenie w swoim umyśle obrazu pozytywnego. Wyobraź sobie siebie jako osobę, która podejmuje się wszystkich zadań z radością, bez wahania się i żadnych obaw, bez żadnej zwłoki. Osobę, która każdego dnia zastanawia się, co jeszcze może zrobić, aby szybciej osiągnąć swój cel. Zobacz siebie w pięknym domu, ze szczęśliwą rodziną, sportowym samochodem. Stwórz obraz swojego wymarzonego życia, przyszłości, na którą zasługujesz. Następnie poczuj wszystkie pozytywne emocje, które wtedy ci towarzyszą. Wyobraź sobie radość osób w twoim otoczeniu, kiedy osiągasz kolejne cele. Radość twojej rodziny. Pamiętaj, aby wykorzystać wszystkie swoje zmysły. Delektuj się tą chwilą. Kiedy już to zrobisz, skup się nad trzema stanami emocjonalnymi, które towarzyszą ci w sytuacji pełnej motywacji. Zacznij przywoływać każdy stan z osobna. Następnie przypomnij sobie sytuację, w której ten stan miał miejsce. Użyj do tego wszystkich swoich zmysłów, a następnie postaraj się wyostrzyć to uczucie jak najmocniej tylko potrafisz. Rób to tak długo, aż poczujesz rzeczywistą energię do działania. Kiedy ci się to uda, przejdź do kolejnego stanu. Pamiętaj, aby się nie śpieszyć. Wykonaj to ćwiczenie w spokoju, tak abyś był pewny, że każdy stan emocjonalny wywołał w tobie rzeczywistą fizyczną reakcję. Kiedy wykonasz wszystkie powyższe kroki, nadszedł czas na zakończenie. Przywołaj stworzony wcześniej negatywny obraz swojej przyszłości. Wyobraź sobie siebie, następnie umieść negatywny obraz za swoimi plecami. Kiedy już to zrobisz, przywołaj obraz pozytywny i umieść go przed swoimi oczami. Twoja podświadomość będzie od teraz dążyć do osiągnięcia tego, co umieściłeś przed swoimi oczami.
Kiedy skończysz, pamiętaj, aby od razu wykonać czynność, która przybliży cię do osiągnięcia twojego celu. Jest to naprawdę niezwykle ważne. Na początek nie musi być to nic wielkiego. Najważniejsze, aby przybliżyło cię to do lepszej przyszłości. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli przeczytałeś lub odsłuchałeś ten artykuł, nie możesz już mieć żadnej wymówki na swoje postępowanie. Zostałeś uświadomiony. Wielu osób może zignorować moje słowa. Jednak jeżeli pomogą one chociaż jednej osobie na tysiąc, to będę usatysfakcjonowany. Pamiętaj również, aby przy stawianiu sobie celu określać dokładną datę jego wykonania. Planuj swoją przyszłość. Lepiej przesunąć datę, niż w ogóle jej nie ustalić. Połącz obecną wiedzę z filozofią Kaizen, a szybko zaczniesz zmieniać swoje życie na lepsze. Dla wszystkich tych osób, które wciąż wolą odkładać wszystko na potem, łącznie ze zmianą swojego życia, mam cytat Alberta Camusa. Zawsze się znajdzie odpowiednia filozofia do braku odwagi. Pozdrawiam Cię i życzę Ci miłego dnia.